Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i powiedziała im: Zabrali Pana z grobowca i nie wiemy, gdzie go złożyli. Wyszedł więc Piotr i ten drugi uczeń i udali się do grobowca. Obaj biegli razem. Ten jednak drugi uczeń pobiegł szybciej niż Piotr i pierwszy przybył do grobowca. Pochylił się i zobaczył leżące płócienne pasy, jednak nie wszedł tam. Nadszedł potem Szymon Piotr, który za nim podążał. Wszedł on do grobowca i obejrzał leżące płócienne pasy oraz chustę, która była na jego głowie. Była ona nie razem z płóciennymi pasami, lecz leżała osobno, zwinięta w jednym miejscu. Dopiero wówczas wszedł także ten drugi uczeń, ten, który pierwszy przybył do grobowca. Zobaczył i uwierzył. To może być trochę zaskakujące, że w okresie oktawy Bożego Narodzenia słyszymy Ewangelię o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, de facto o zmartwychwstaniu, konkretnie o pustym grobie w dniu zmartwychwstania Pana Jezusa. Ale to pewnie wszyscy kojarzymy, że to jest związane z tym, że dzisiaj obchodzimy święto świętego Jana Ewangelisty. I to bardzo dobrze, że to wspomnienie, to święto Jana Ewangelisty daje nam okazję przypomnieć sobie to, co się wydarzyło właśnie w ten dzień zmartwychwstania, pierwszy, pierwszy, pierwszy dzień po szabacie, przed którym Pan Jezus został ukrzyżowany.
Jest bowiem jakiś bardzo ścisły związek między Bożym Narodzeniem i Zmartwychwstaniem Pańskim. Po pierwsze, gdyby nie narodzenie Pana Jezusa, no to nie byłoby zmartwychwstania. Zmartwychwstanie było możliwe dzięki temu, że Bóg stał się człowiekiem. W ogóle wszystko, całe nasze odkupienie było możliwe dzięki temu, że Bóg się narodził w Betlejem. Ale też ta Ewangelia dzisiejsza, ona pokazuje nam pewne związki tych dwóch wydarzeń. Kiedy ja czytam tę dzisiejszą Ewangelię, to Szymon Piotr i ten drugi uczeń, wiemy właśnie, że to był Jan Ewangelista, chociaż on sam o sobie tutaj imiennie jakby siebie nie, nie nazywa, nazywa siebie właśnie po prostu drugim uczniem, uczniem, który towarzyszy Piotrowi. Kiedy ja czytam o nich, o tym, jak oni biegli do tego pustego grobu, i kiedy czytam o Marii Magdalenie, to od razu przypominają mi się ci aniołowie i pasterze. Właśnie tutaj Maria Magdalena jest takim odpowiednikiem tych aniołów, którzy zwiastowali pasterzom narodzenie Pana Jezusa. No a ci uczniowie Piotr i Jan przypominają mi właśnie owych pasterzy. Jest też taka pewna analogia, chociaż może, nie wiem, czy można tak powiedzieć, odwrotna analogia. Mianowicie, kiedy pasterze przy, przybywają do tego miejsca, które też jest grotą, o właśnie tutaj akurat jest podobieństwo, bo zarówno narodzenie Pana Jezusa miało miejsce w grocie, jak i grób Pana Jezusa był w grocie. Prawdopodobnie były to bardzo podobne do siebie groty, tak z wyglądu. Oczywiście zupełnie inne przeznaczenie, ale, ale ponieważ dużo było takich gród natu- naturalnych i też łatwo było wykonać grotę w tamtych realiach, dlatego grota była czymś takim dość powszechnym, tak jak dzisiaj, teraz właśnie u nas jakieś takie proste budynki, szopy. U nas jest łatwiej w taki sposób zrobić jakieś schronienie, a grób jest łatwiej po prostu wykopać i potem obmurować. No ale w tamtych warunkach do tych, do różnych celów służyły właśnie groty. Dlatego mamy grotę Narodzenia i grotę Zmartwychwstania. Ale właśnie, kiedy pasterze przybyli do groty Narodzenia, zobaczyli dziecko, zobaczyli, że tam ktoś jest. Tam był Jezus, tam była Maryja, Józef. I Jezus był owinięty w pieluszki. Ta grota była pełna, znaczy w każdym razie tam znaleźli kogoś, natomiast konkretnie Boga. Natomiast kiedy Piotr i Jan przybyli do groty Zmartwychwstania, tam nie było nikogo. Grota była pusta. Też znaleźli pewne płótna, które można by jakoś porównać czy zestawić w każdym razie z pieluszkami. Były to takie właśnie takie pośmiertne odzienie właśnie, nie, Pana Jezusa, ale Jego nie było. Grób był pusty. No i to, to zestawienie tych dwóch wydarzeń, nie, ono w moim odczuciu jakoś niezwykle dobitnie oddaje to wszystko, co się dokonało na skutek przyjścia Boga na ten świat, na skutek tego, że Bóg stał się człowiekiem. Bóg wszedł w momencie swojego narodzenia w całą naszą nędzę, ubóstwo, nasze realia, po prostu stał się jednym z nas. Potem wszedł również w śmierć, ale On to wszystko pokonał. On nas z tego wszystkiego wydobył, z tego, co jest cierpieniem, śmiercią, ze wszystkiego, co jest jakąś naszą niedolą, ubóstwem właśnie, a przede wszystkim z grzechu. On nas, on nas stamtąd wydobył. Spowodował, że wszystkie ciemne miejsca, czyli takie groty, stają się puste. Jezus przyszedł wyprowadzić nas właśnie z tych naszych ciemnych miejsc, zwłaszcza z tego mroku grzechu, z tej groty grzechu. Przyszedł nas wyprowadzić. Właśnie jakbyśmy czytali dalej ten opis zmartwychwstania Pana Jezusa do, do jakiegoś ogrodu, właśnie do ogrodu rajskiego. Przywrócił nam, przyszedł przywrócić nam tę pierwotną więź z Bogiem i też naszą między nami, po prostu pierwotną miłość.
No, ale żeby to się mogło stać, najpierw Bóg musiał wejść w to wszystko, tam zamieszkać, jakby tam się narodzić właśnie w tym, co jest naszym, naszym ubóstwem, naszą nędzą. I dlatego to jest ważne, żebyśmy na to po prostu Panu Jezusowi pozwolili. Pozwólmy Mu wejść. Przeżywając ten czas Bożego Narodzenia, pozwólmy Mu wchodzić, zwłaszcza w to, co jest w naszym życiu jakimś mrokiem, ubóstwem. Po, pozwólmy Mu wejść w rzeczywistość naszego grzechu, zaprośmy Go tam. On się tego nie boi, nie wstydzi, nie, nie, tak, nie brzydzi się, nie brzydzi się, nie wstydzi się nas, nie brzydzi się naszymi grzechami. Pozwólmy Mu wejść, wejść do nas, wejść do naszego życia. Pozwólmy, żeby On przeżył z nami pewną historię. Pozwólmy Mu mówić, nauczać, po prostu być wśród nas. Otwórzmy Mu nasze drzwi, drzwi naszego serca, naszego życia po prostu, naszej świadomości. Niech On tam zamieszka, niech On wejdzie, zwłaszcza w to, co jest tam jakimś właśnie mrokiem, ciemnością. A potem On nas z tego wydobędzie właśnie na światło, wyprowadzi nas na, można też powiedzieć, zielone pastwiska, ale właśnie na, do tego, do tego ogrodu, gdzie, gdzie już niczego nie brakuje, gdzie nie ma śmierci i gdzie nie ma grzechu przede wszystkim. Tam, gdzie jest po prostu obfitość, bo jest miłość. I mi właśnie o tym mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy na spotkanie z Panem, biegnijmy do, do tej groty, tak jak Piotr i Jan. Pozwólmy sobie tam wejść. Wprowadźmy tam Pana Jezusa, który chce się tam narodzić, i potem pozwólmy Jemu działać. Niech On nas wyprowadzi właśnie z tego wszystkiego, co jest mrokiem, jakąkolwiek formą śmierci, braku życia w naszej rzeczywistości. I dzięki temu to nasze świętowanie Bożego Narodzenia, które trwa, będzie jeszcze pełniejsze.